Siemaneczko widzowie! Dzi- witam was w części drugiej razem z Amirem. Przywitaj się!
Siema, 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 siema.
Tak. No.
Siemka.
Tak. No Laki niestety nie może dołączyć, bo ma, ja, bo ma jakiś problem z tym. I nie może w ogóle prawie dołączyć.
No.
Jest! X jeden, X jeden! Trzy linie!
Linia, tak?
O! osiem x lak. Ale patrz, trzy linie M, M, z osiem x lakiem to jest dwadzieścia lak.
Tutaj. Wait, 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 wait.
Sami mi dał coś fajnego.
Dobra, ja chyba wiem, o co chodzi już.
Z, z pibachami.
Ja już wiem, o co chodzi. Ja już chyba wiem, o co chodzi z Discordem.
O, i czas na Lucky Bloczki. I na Snapika.
Wiecie co?
I pstryk.
Ja już się dowiedziałam. Ja się już chyba wiem. Ja, ja już wiem chyba, co się stało.
Aj, Amir, Amir, mam taki plan,
Chodzi mi chyba o to, że...
Coco Fanto Elefanto.
że, że jak ty na przykład sfuzujesz coś, to, to, to będzie dla ciebie, ale będziemy musieli odkupywać sobie. A jak ja coś sfuzuję, to odkupujemy, jak będą efekty, to wtedy on idzie już do mnie, okej?
Okej, ale ja nie umiem tam wsadzać w ogóle.
No bo patrz, patrz, Amir, chodź.
Ej, wiecie co?
Czekaj.
Ej, powiedzieć wam coś?
Chodź, Amir, do mnie, no.
Chyba... Ja już chyba wiem, o co chodzi, bo po prostu jak ja sobie gram normalnie na ładowarce, to mi chyba chodzi o baterię, no.
Amir, tu jestem. Czekaj, ja, czekaj, ja ciebie wezmę, żebyś wiedział.
Dobra. Chodzi mi o baterię.
Patrz.
On ten, bateria za bardzo nie działa. Chyba o to chodzi.
Patrz tutaj, patrz.
Że ja nie mogę w ładowarce.
Ty tutaj jesteś. Ty tutaj jesteś.
No.
Ja, ja, ja jestem tutaj. Jak ja coś na przykład odkupię, to wtedy em, ty też musisz to odkupić. I wtedy tak em, na, i wtedy tak na kółko.
Ja nie wiem.
Że ja odkupuję, ty odkupujesz, ja odkupuję i ty odkupujesz.
Ok.
Sami spawnet his base. Yo! Zmieniła się baza.
To.
Lucky Bloki!
Dobra, ja sobie pooglądam.
Yo!
Lucky Block.
Ej, ej, jest nowa baza admina.
Los
Ej, mogę tego Lucky Blocka ogólnie, please, bo ja żadnych Lucky Blocków niestety nie dostałem tam kilka.
Dobra, ale, ale ja biorę, ja biorę sekrety jakby coś. No nie. Ej, bo, bo chyba... Ej, bo coś się zlagowało. Nie mogę wziąć.
Ja też nie mogę.
Girafa Celestre. Lucky Block.
O, oj, ja, ja teraz mogę. Co tu się stało?
Mnie nic nie można
A ja wziąłem admin Lucky Blocka.
robić. Nie, a mogę ukradać? Czekaj, zobaczę, czy mogę ukradać.
Sammini Spiderini.
A, ja, dobra, ja mogę. Tylko będę musiał zobaczyć.
Ja chciałam tego akurat.
No ej. No ale, ale ty też miałeś, ale ty też masz.
Lucky Block.
Daj mi je. No ej, bo...
Ja wtedy nie miałem.
Ej, bo, ale to jest mój, mój zer... Dobra, to ja sobie wezmę z góry, bo ja chyba mogę. No nie mogę. A to ja pierwszy wziąłem.
Mówisz, bierz te brainroty dwa, bo ja nie mogę nic zrobić.
Bisonte Giuppitery.
O,
Poczekaj, ja, poczekaj, ja. Fajnego.
Gattatino Nyanino.
o.
Co? A, on jest słaby.
Powiedzieliśmy do tego. O, o tam żyrafa. Ja to lubię. Taki też jest, tak. Widziałeś?
Nie,
No. Przebił góry. Tak.
Ej, czemu ja nie mogę otworzyć Lucky Blocka?
Ale pa. To jeden tylko.
No ej, a mogę ko- kogoś podnieść? Mogę.
To jest ten.
A co się dzieje?
Zobacz, prawdziwy ten.
No ej, a mogę zinstalować? No mogę, to co jest? Ej, Amir, otwórz swoje Lucky Bloki.
Tak, ja, to, to, to nie masz chyba robić.
ja nie mogę ich otworzyć.
Bo, bo ja nie...
Czekaj, ja podłączę od nowa.
No bo ja, no, no bo ty rozumiesz, że, że, że mi coś, coś się zlagowało i nie mogłem em, od, em, sobie odtworzyć, sobie otworzyć Lucky Blocka? No dawaj, teraz spróbuj.
Dobra, spróbuję teraz. Nie mogę.
No to co się stało?
No dobra, to...
Bierz te taraty.
Ja się... Ja muszę się, ja muszę się rozłączyć.
Ej, Amir, a, a, a zobaczmy, czy, czy ja będę mógł wziąć. Czekaj, muszę poczekać.
Pa. Pa.
Lucky Block.
Mogę! A, a czekaj!
Ja, mu- ja muszę się rozłączyć, pa.
A czekaj, a może jaki... A czekaj, jak może ja ukradnę, to będę mógł.
A.
Czekaj, muszę zobaczyć.
Do, dobra, to pa, pa.
Nie mogę! Pa.
Ej, ej, ten admin abuse się zgu zbugował.
Dobra, zostawię ich na inny raz.
No.
A mogę odkupywać.
Brr brr patapim.
Tutaj, tutaj mogę odkupywać.
No bo nie wiem, co się dzieje. W ogóle sami nic nie pisze. The Brainrot West e, sto czterdzieści pięć. Ula, dziesięć x, dziesięć x lat.
Tak.
To broń jest słaba na fuse'a.
Mama. Tak.
Treno Struzzo Turbo tremila.
O, ma, matko! No sami daj nam jakiegoś... Daj mi... Dawaj nam swoją nową zlecenie sami. Czekaj, I can't joy. It's not me.
Nie proszę. Znajdzie się.
Kupię jeszcze też.
Dużo. Ja. Dużo. Ja. O. Co?
Byk jesteś?
No jestem. Teraz czekam, aż jakiś brainrot się pojawi.
Lucky Block.
Kubik? Dlaczego ty mi ukradłeś?
No próbuję! No, no nie mogę otworzyć, co jest?
Oh my.
Nie mojego...
Czekaj, nie!
Nie mojego dobrego brainrota.
Czekaj, ja nie... spróbuję teraz laki... bloki nie otworzyć.
Tralalelo tralala.
Nie mogę, za... Paralelo.
Yin Yang? O, a czekaj, ja sobie wejdę na E M.
Indian jest.
Nie, ja chyba dla mnie Elsami.
Piccione macchina.
Elsami. Ej, piszcie hashtag Elsami.
Ej! Sami!
O, dołączyłem!
Sami!
Ej, dołącza, dołącz, dołącz, dołącza, dołącza mnie do tego, do Tsunami Brainrot.
Nie, nie.
Ej, dobra, Amir, jak będą jakieś fajne brainroty, to, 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 do, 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 ku... Czemu ty w ogóle dołączyłeś do mnie? No tutaj też nie mogę otworzyć tego.
Nie. Nie ma.
No siema. Ja no jak ja nienawidzę.
Siema.
O, to, to, to Sahur się pojawił. Dobra, sfiksował to. Sorry, guys.
Dul dul dul.
Nie, to to zniknął.
Ej, co teraz?
Jak ziomku wziąć? Sami daj jakieś efekty tu. <coughs> O!
O.
Posłuchał się mnie. O! Sami, daj mi stro... daj mi strawberry elephant.
O matko, serio dał? O matko jedyna. No nie gadaj, że to koniec, bo jest, bo są korset skin, spiny. Nie, bo na koniec ciągle dawał laka.
Ej.
Siema.
O, siema. No i super.
Ja.
No nie. Nie, ja wychodzę stąd, bo L T M jest takie za trudne.
Dobra, ja teraz zobaczymy, czy będzie mi działać, bo teraz bez ładowarki gram.
Okej.
Gram. Co, co, co? Dobra, zobaczymy.
Dobra, mogę otwierać Lucky Bloki.
Dobra.
Ja.
Na razie mi działa.
Ale dobra. No.
Dobra, działa, działa.
Dobra, dobra widzowie, zaraz przyjdę.
A tam, a mi działa.
O, nie?
Wróciliśmy, widzowie.
Działa Kubik, na szczęście to.
Dobra, to dołącz może lepiej do mnie. Dołącz do nas.
Hmm?
Do, do trzech do nas.
Ale ja, ja nie wiem, czy ja dołączę, bo jak dołączę... Poczekajcie, bo jak ja dołączyłam do Amira, to wiecie, wiecie co się stało?
Co?
Ładnie.
Dołączyłam go na publiczny serwer. Tak.
Gdzie brzuszku chyba
Dobra, dołączyłaś.
Boję się dołączyć.
Nie, nie.
Zobaczę, czy nic nie ukradli.
Dobra.
Dobra, nic nie ukradli.
Teraz się wychylamy.
Uff. A słychać.
Będzie wszystko.
Jest La Grande, Chicleteira, Radioactive Toto, Mariachi. Z...
Nie.
A Mariachi miałaś kubik, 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 kubiksu dać, nie? To jestem...
Właśnie. Właśnie. To ja sobie wierga.
Mariachi Corazoni.
Wiesz co?
Ami.
La grande combinazione.
He? Kubik?
Co?
Co słyszałam?
Nie wiem.
Nic nie słyszałaś fajnego. Nic nie słyszałaś.
No Boże, ukradli. Mariachi Corazoni słyszałam.
Nie, ja po prostu oglądałam odcinek, jak Cebulson trafia mariachi.
Nie wiem, co się stało. No widzę to. No, no czemu mi kradli, czemu mi ukradliście?
No co?
No Boże, to smutne.
No to jak, no to jak chcesz go odzyskać, no to dołącz.
Dobra, teraz ci oddam.
Nie. To to się znowu przerwało.
No ja też, przecież to tylko dla żartów. A w, ale serio, kiedy dasz mi tego mariachi? Pozwoliłaś mi, kiedy?
Nie no, doszło, ale chciałem drugi wysłać i nie, nie dałem się.
No dobra.
To chcesz ci dać?
Dobra, Lil- Lilka, dołączaj, jak chcesz tego Brainrota wziąć.
O, no. Idzie? Teraz idzie. A musiałaś otworzyć głowę. No pierwszy nie, nic, po prostu tak. Tak. No to bieda. To się zmieniało, nie?
Hmm.
Pięknie.
Nie.
To jest piękne.
Na, na, na Lorka,
Co ty?
Kubiksowa, Kubiksowa,
Co jest z Idzie? Idzie? Tak?
Kubiksalo,
No halo, halo.
dołączysz?
Nie, ja jestem w L T M.
Ok.
Czyli w Tsunami Brainrot, w, w Steel.
Idzie. Nie pokaż.
Lucky, my to na żarty zrobiliśmy.
Mhm.
Secret Lucky Block poszedł.
To da, to, to, to chcesz go?
Lucky Block.
Ja też mam. Ja mam go z Tsunami Brainrot.
Jest.
Ogdzie?
Szybciej! Ja nie, ch- ja nie chcę od... na L T N. U.
Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Nie.
Lucky Block.
Nie makaronów. Tym razem brainrot.
Lucky Block.
Nie? Aż.
Lucky Block.
I se nie łapię. O,
Lucky Block. Lucky Block.
Nic nie robię.
Zaraz będę, widzowie.
Lucky Block.
Cześć.
Wróciliśmy, widzowie.
Co?
Czekajcie, jeszcze, jeszcze chwilę. Ale wiem, że ja chyba zaraz znowu będę pauzować film i nie widać cięcie.
Mm.
To...
Dobra, widzowie, wróciliśmy.
Laki, no to było to. Tak, to to. Kubik, mogę ja też?
Lucky block.
No ej!
Lucky lucky block.
No ej!
Lucky block.
Ty zabrałeś mi...
No Kubik, ja nic nie dostałem na tym adminie zawsze. Nie dostaję adminie.
Lucky block.
No to są moje, to są
No.
Lucky block.
moje efektami.
Człowiek coś dostał?
Kubik, wszystko dostaję.
To weź sobie to! Weź sobie tego! Amir. Nie tego, tego, no, jak chcesz.
Którego?
Który to
Nie tego!
No? No? Nie, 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 zdrowie, zdrowie, chodź. Zobaczymy. Jest
Dobra, widzowie, to już na tyle, papatki.
Zapraszam.